Rozpoczynamy dzisiejszą podróż. Na razie pociągiem do Katowic, potem do Węgierskiej Górki, no a potem powrót z Węgierskiej Górki. Jak daleko się da. Mam nadzieję, że aż do końca na rowerze. Krótki przystanek w Katowicach. Czekam na następny pociąg, już tym razem do celu. 7:05. Jestem w Węgierskiej Górce. O, już się zaczyna jasno robić. Pociąg jedzie dalej do Zwardonia, a ja wracam na rowerze do domu. Wpierw kawałek jakby tą standardową trasą, a potem muszę odnaleźć Velosołę, która gdzieś tam za niedługo się rozpocznie i Velosołą pojadę sobie. Tam się zaczyna trochę czerwonawe niebo robić. Wschód słońca się zbliża. Muszla koncertowa w Węgierskiej Górce. Już jasno się robi. Podjechałem tu jeszcze na chwilę, bo wskazywał drogowskaz na jakąś trasę rowerową, ale chyba to nie ten kierunek. Także wracam na ten jedynie słuszny i żegnamy się z Węgierską Górką. Sfilmujemy kawałek tej trasy tu nad Sołą biegnącej. Trasa numer 611 według oznaczeń na tych tabliczkach informacyjnych. Stacje obsługi rowerów wybudowane. Tu mamy widoki na otaczające nas górki.
12 km za mną. Przejeżdżam po moście nad Sołą. Zbliżam się do Żywca. Generalnie. Nie, już pewnie daleko nie zostało, może parę kilometrów. Droga w różnym stanie, zdarzają się takie miejsca dość grząskie również. No niestety akurat się mocne ocieplenie w styczniu nastało i to chyba to apogeum. Na szczęście będzie się kończyć za niedługo. Mam nadzieję, że w połowie przyszłego tygodnia. Mijam jakiś dość duży stopień na rzece, na Sole właśnie. I no już tu za chwil kilka wjadę do, powiedzmy, tej zasadniczej części Żywca, no bo w Żywcu już jestem. Koło boiska Górala Żywiec, minąłem go przed chwilą, tam gdzieś za mną jest, chociaż z tego miejsca już nie widać. Dojechałem ku swojemu zdziwieniu poniekąd do amfiteatru pod Grójcem. A teraz mostem nad Koszarawą będę się przeprawiać tam na stronę Żywca, tego centrum, i pojedziemy już nad Jezioro Żywieckie. Zostało mi jakieś 4 km do Jeziora Żywieckiego. Amfiteatr. Jest to miejsce, do którego czasami tabuny Żywczan chodzą, przechodząc tam przez przejście dla pieszych na głównej drodze prowadzącej, powiedzmy, że głównej, no ale jednej z głównych dróg prowadzących w kierunku Jeleśni i Korbielowa. Jezioro Żywieckie. Chmurki na niebie. Ciekawe dość. A tam jadę w głąb tej doliny. Nędzny kawałek śniegu na zboczu to jest góra Żar. Na nią wjeżdżać oczywiście nie będę, bo urządzamy sobie dzisiaj płaski etap, żeby nie nadwyrężać kolana. Tam mamy Skrzyczne, przepraszam, Klimczok po prawej stronie, Skrzyczne po lewej. No i jakieś tam niższe górki w otoczeniu, generalnie w paśmie Beskidu Śląskiego.
Wiatr mi wieje. No, wiatr mi wieje w plecy, pomaga w jeździe, także tylko tak trzymać. Opuszczam Velo Sołę i Jezioro Żywieckie. Tu jest w miarę jako tako, ale z tamtej strony to żywy lód na tej drodze. Nie wiem, czy tu przypadkiem znowu tak gdzieś nie będzie za chwilę. W związku z tym dajemy sobie spokój, jedziemy na asfalt, bo rower już wygląda tak, jakby się właśnie już tylko i wyłącznie do myjni nadawał. Teraz sobie wyjadę tu trochę pod górkę i gdzieś tam już na główną drogę i będziemy w kierunku Międzybrodzia się przemieszczać. Jeszcze tu rzut oka na Klimczok, Jezioro Żywieckie, milion kaczek, tu jakaś zamarznięta taka tafla jeszcze, prawie zamarznięta, te kaczki tam po tym łażą. No i śmigamy dalej. Zbliżamy się do góry Żar, chociaż przejeżdżam teraz na drugą stronę Soły przez pierwszą z dwóch zapór, które będę tu na tym odcinku pokonywać. Pierwsza jest w Tresnej. Właśnie ją minąłem, no i tu jest początek Jeziora Żywieckiego w zasadzie. A tam za chwilę się rozpocznie Jezioro Międzybrodzkie. Krótki popas w Międzybrodziu Bialskim. Na ryneczku, koło Groszka. Kot przyszedł się wody napić. No i 5 minut przerwy i śmigamy dalej. Druga zapora. Zamykająca Jezioro Międzybrodzkie. I tu już sobie płynie dalej Soła. Opuszcza tereny górzyste i będzie płynąć w kierunku Kęt.
Rynek w Kętach. Przejechane prawie 50 km, no jeszcze co najmniej drugie tyle zostało. Oświęcim. Wesołych świąt tu życzą. W pół do 12. Zostało do domu jakieś 46 km przejechane, 65. No i z 3 godziny jazdy pewnie jeszcze przede mną. Katowice Zawodzie. Centrum przesiadkowe. To już prawie centrum. A stamtąd już tylko rzut beretem do domu. Przejechałem 98 km, zostało jeszcze kilkanaście, może 12. Mam nadzieję, że 110 z tego wyjdzie. Ale tam już nie będę nagrywać. Tu zakończymy filmik. I oczywiście mapka przejazdu pojawi się już za chwilę. I to na tyle. Dzięki za obejrzenie. Do następnego razu.